Rywalizowali już Jurgen Klopp i Louis van Gaal w Bundeslidze. Było 2-2. Pierwsze starcie na angielskiej ziemi na korzyść Holendra. Co, ten starszy trener przechytrzył młodszego kolegę? Co zadecydowało o tym zwycięstwie United? Można to racjonalnie wytłumaczyć?
Centymetry Fellainiego zdecydowały pewnie w najważniejszym momencie.
Mhm.
Przeskoczył dobrze grających obrońców Liverpoolu. No i nie zadrżała noga, choć często drżała Rooneyowi w tym meczu, te piłki mu uciekały, tracił, a w tym najważniejszym momencie, i to jest ta klasa, tak? W trudnym momencie, grając przeciętny mecz, wygrywasz ważne spotkanie dla kibiców, dla klubu. No i Van Gaal to chyba jego takie najcenniejsze zwycięstwo w ostatnim czasie. No i myślę, że teraz tak jak dużo się mówiło o tym zwolnieniu, to tak teraz chyba to wszystko przyciśnie. Aczkolwiek wchodząc...
Na tydzień, tak jak słyszałeś, powiedział Przemek.
Tak, na tydzień, ale wchodząc w szczegóły, no to można się doczepić do wielu kwestii, jeżeli chodzi o grę Manchesteru, ale no, liczy się na końcu wynik i to tak naprawdę przechodzi do historii.
<laughs>